Nowenna zawierzenia woli Bożej księdza Dolindo. Dzień szósty. Nie śpisz, wszystko chcesz oceniać, wszystkiego dociec, o wszystkim myśleć i w ten sposób zawierzasz siłom ludzkim, albo jeszcze gorzej, ludziom, pokładając ufność w ich interwencji. A to właśnie stoi na przeszkodzie moim słowom i moim zamiarom. O jak bardzo pragnę Twojego całkowitego oddania się mnie, abym mógł Cię obdarować, i jakże smucę się, widząc, że jesteś niespokojny. Szatan do tego właśnie zmierza, aby Cię podburzyć, by oddzielić Cię ode mnie i od mojego działania i rzucić na pastwę ludzkich poczynań. Przeto ufaj tylko mnie, spocznij we mnie, oddaj mi się we wszystkim. Jezu, oddaję się Tobie, zatroszcz się o wszystko. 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 Amen.